Bezimienny spotkał najemnika Gorna w pobliżu starego klasztoru. Zamierza rozejrzeć się po ruinach w poszukiwaniu starych skarbów.
Cześć, żółtodziobie! Jak widzisz, kolonia to bardzo małe miejsce. Cały czas wpada się na tych samych ludzi.
Co tu robisz?
O, podążam śladem pewnej prastarej legendy.
Legendy?
Tak, Milton, mój kumpel ze starego obozu, powiedział mi, że kiedyś ten teren zamieszkiwali mnisi. Oczywiście to było na długo przed powstaniem bariery. Ponoć czczono tutaj bóstwo, które pozwalało mnichom przybierać postać zwierząt. Założę się, że są tu jeszcze jakieś skarby pozostałe po dawnych czasach. A co ciebie tu sprowadza?
Szukam magicznego kamienia ogniskującego. Powinien być gdzieś w okolicy.
Przedmiot, którego szukasz, może znajdować się na terenie starego klasztoru za tym kanionem.
Moglibyśmy wybrać się tam razem.
Dobry pomysł. Cała okolica aż roi się od zębaczy. W pojedynkę nie powinny stwarzać kłopotu wytrawnemu myśliwemu, ale te bestie zwykle polują całymi stadami. A grupa zębaczy potrafi rozerwać na strzępy nawet bardzo doświadczonego wojownika.
Zatem pójdziemy tam razem?
Dobra, ale zanim przejdziemy po tym pniu, chciałbym przyjrzeć się uważniej temu kanionowi. Lubię wiedzieć, co mam za plecami. Chodź za mną. Odkryłem ścieżkę, która nas tam zaprowadzi.
Od tej pory będą podróżować razem. Gorn uprzedził Bezimiennego o stadach zębaczy nawiedzających te tereny. Bohater wiedział jednak, że zębacze nie są jedynym zagrożeniem w tym rejonie, dlatego zgodził się na wspólną wyprawę. Towarzysze odkryli ukrytą jaskinię. Bezimienny był wcześniej w tej jaskini i udało mu się odnaleźć m.in. dwa zwoje z zaklęciami i klucz.
To się nazywa szczęście. Najwyraźniej ta jaskinia była wykorzystywana jako składowisko. Możesz teraz prowadzić do klasztoru. Chciałem mieć pewność, że nie spotkają nas jakieś paskudne niespodzianki w drodze powrotnej.
Bezimienny wraz z Gornem stanęli przed wielką zamkniętą bramą. Nie dało się jej niestety otworzyć od zewnątrz.
Cholerna brama. Ponoć nikomu jeszcze nie udało się jej otworzyć. Te bestyjki po drugiej stronie są pewnie jedynymi istotami, którym udało się dostać do środka.
Bohater zauważył małą szczelinę, przez którą mógł dostać się do środka za pomocą zaklęcia przemiana w chrząszcza.
Widzę, że udało ci się otworzyć tę bramę. To zaklęcie, którego użyłeś, było całkiem sprytne.
No, możemy iść dalej.
Do boju!
Na placu zauważyć można było dwa wielkie posągi i drogę prowadzącą na skalną półkę. To tam musi być kamień ogniskujący.
To mi wygląda na jakiś piedestał. Może leżał tu kiedyś artefakt, którego szukasz.
Bezimienny nie mógł wierzyć własnym oczom. Nie było kamienia ogniskującego. Nie wiedział, gdzie go może znaleźć. Postanowił wrócić na dolny plac i zauważył wielką jaskinię, która była mroczna. Wiedział, że tam może zacząć poszukiwania.
Do boju!
A więc znalazłeś swój magiczny artefakt.
Tak, muszę zanieść ten kamień ogniskujący do magów wody.
Pójdę kawałek z tobą. O jasna cholera! A co to za monstrum?
O, skąd się tu wzięło coś takiego?
To mi wygląda na jednego z tych niezniszczalnych troli, ale jest trochę mniejsze. Trudno. Jeśli chcemy się stąd wydostać, musimy go jakoś minąć. Nie było łatwo.
Tak, ale w końcu się nam udało. To chyba był jakiś młody troll.
Więc pewnie nie chciałbyś wpaść na jego rodziców, co?
Raczej nie.
Tutaj nasze drogi się rozchodzą. Chcę tu trochę zostać i rozejrzeć się po okolicy, ale na pewno jeszcze się spotkamy. Do zobaczenia, przyjacielu.
Bezimienny postanowił udać się do potężnej górskiej fortecy, aby znaleźć kolejny kamień ogniskujący.
Hej, ty!
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty. Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O.
Nie ma za co.
Po drodze spotkał wiele bestii, którym musiał stawić czoła.
Przed fortecą na moście zobaczył golema. Wiedział, że nie jest łatwym przeciwnikiem i magia go tylko rozwścieczy. Postanowił załatwić go inaczej. Po drugiej stronie mostu spotkał Lestera. Szukał pewnego dokumentu i postanowił tymczasowo dołączyć do Bezimiennego.
Hej, co tu robisz?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem. Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź. Pójdę za tobą.
Pójdę rozejrzeć się na górze.
Znalazłeś coś?
Tamta skrzynia jest zamknięta. Może uda się nam gdzieś znaleźć klucz. Znalazłeś już ten dokument?
Nie, jeszcze nie.
Zaglądałeś już do biblioteki?
Znalazłem dokument.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie przy platformie.
Akt własności, którego szukał Lester, znajdował się w jednej ze skrzyń. Nowicjusz dał bohaterowi za niego 4 zwoje z zaklęciem telekinezy, które pomogły mu zdobyć kamień.
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy. Chciałbym tu jeszcze trochę zostać, poczytać stare księgi.
Do następnego spotkania.
Bezimienny zdobył wszystkie kamienie ogniskujące i jedyne co zostało do zrobienia to powrócić do Saturasa i mu je oddać.
Za potęgę magii!
Znalazłem kamień ogniskujący w kanionie troli.
Na dobry początek wystarczy. Nieźle sobie radzisz. Musisz jeszcze odnaleźć trzy pozostałe kamienie. Ruszaj w drogę. Nie zostało nam zbyt wiele czasu.
Znalazłem kamień ogniskujący w górskiej fortecy.
Świetnie. To już drugi kamień, który nam przynosisz. Jesteśmy już znacznie bliżej naszego celu. Nie ustawaj w wysiłkach. Potrzebujemy jeszcze dwóch kamieni ogniskujących.
Znalazłem kamień ogniskujący w ruinach starego klasztoru. Spotkałem tam Gorna, tego najemnika. Pomógł mi w poszukiwaniach.
Niesamowite. Mamy już cztery kamienie ogniskujące. Brakuje jeszcze tylko jednego. Oddałeś naszej społeczności nieocenione usługi. Jeśli uda ci się odnaleźć ostatni z kamieni, wkrótce będziemy znów na wolności.
Znalazłem kamień ogniskujący pod kamiennym kręgiem.
Wspaniale. Mamy już wszystkie 5 kamieni. Nie wiem, jak będziemy ci się mogli odwdzięczyć. Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Pójdź teraz do Riordiana. On da ci chociaż skromną namiastkę nagrody za twoje wysiłki. Porozmawiaj również z Kronosem, strażnikiem Rudy. Od niego dostaniesz kolejny wyraz naszej wdzięczności.
Czy możecie teraz przystąpić do detonacji kopca rudy?
Mamy już wszystkie artefakty niezbędne do wprowadzenia naszego planu w życie, ale barierę utworzyło 12 magów. W całym kręgu wody nie ma dość mistrzów magii, by zapanować nad tak ogromną ilością energii, nie mówiąc już o jej odpowiednim ukierunkowaniu.
I co teraz zrobimy?
Wiem, ile już zrobiłeś dla naszej społeczności. Wszyscy jesteśmy twoimi dłużnikami, ale w interesie wszystkich mieszkańców kolonii muszę cię poprosić o jeszcze jedną przysługę.
Jeszcze jedną przysługę?
Tak. Musisz iść do starego obozu i przekonać do naszej sprawy kilku magów ognia.
Magów ognia? Myślisz, że zechcą przyłączyć się do was i zrezygnować ze swego wygodnego życia? Przecież upadek bariery pozbawi ich uprzywilejowanej pozycji.
Właśnie dlatego to ty musisz podjąć się tego zadania. Znasz ludzi ze wszystkich obozów w całej kolonii. Przypomnij magom ognia stare czasy, kiedy wspólnie studiowaliśmy sztuki magiczne.
No dobrze, spróbuję jakoś przekonać magów ognia, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest z góry skazane na niepowodzenie.
Musisz chociaż spróbować. Jeśli ci się nie powiedzie, jest już tylko jeden, tylko jeden.
Jeden co?
Nieważne. Musi ci się udać. Weź tę magiczną runę jako znak naszego zaufania. Pokażesz ją Koristo, arcymistrzowi magów ognia. Dzięki jej pomocy będziesz mógł przeteleportować się do tej komnaty, nie przechodząc przez posterunki straży. Mam nadzieję, że to przekona naszych dawnych przyjaciół o szczerości naszych intencji. Obyś wrócił cały i zdrowy.
Saturas powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
Ach, chodź, chodź. Nasz przywódca opowiedział mi o twoich bohaterskich czynach. Cały nasz obóz, ach co ja mówię, cała kolonia powinna ci być dozgonnie wdzięczna. Przyjmij tę skromną nagrodę w uznaniu twoich zasług.
Saturas powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
Jako strażnik Rudy chciałbym podarować ci część naszego urobku jako nagrodę za zasługi dla nowego obozu. Mam nadzieję, że zrobisz z tej rudy równie dobry użytek jak my.
W kolejnym odcinku Bezimienny uda się do starego obozu i poprosi magów ognia o pomoc. Zapraszam.